Dobry kontekst jest taki, jestem Ania, mam dwadzieścia dwa lata, mieszkam w Hiszpanii, jadę na trzy miesiące na Erasmusa zrobić praktyki szkolne w Albanii. Zobaczymy, czy przeżyję.
A oto nasze mieszkanie. Tu się wchodzi i mamy tutaj na korytarzu pralkę. Tutaj mamy toaletę. Trochę ciasno, bo trzeba na ukos tutaj sikać, bo tu wstawili prysznic. I jak tu siedzisz, to jedna noga, to jedna noga na prysznic wtedy jest. Takie nowoczesne, że można zobaczyć w środku. Tu mamy piękny salon z kuchnią. Telewizor nie działa, bo ten takie, takie kreski są z telewizora wystają. Kuchnia ładnie, tu jest, tu jest piękny widok na Albanię całą. Tam potem, jak nie ma, jak nie jest mgliście, to tam dalej widać taką wielką górę ze śniegiem. O, tak się prezentuje Albania. No i teraz pokoje. Są dwa pokoje. My mieliśmy problem, że mieliśmy podwójne łóżko, ale już oddzieliliśmy. Mamy ładnie taki pokój. Tylko zimno w tym pokoju się robi. Zimno się robi. Nie wiem czemu, ale w nocy jest tak tu zimno. I mamy piękny balkonik i piękne takie widoki. Sigma.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой.
Laktujące Oreo.
Танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Бацик, бацик, бацик.
Uciekam przed gołym panem.